Kapitalistyczna dystopia i dzisiejsza rzeczywistość, czyli świat, w którym człowiek stał się towarem. Orwell w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym opisał społeczeństwo spacyfikowane przez partię, w której ludzka wolność i indywidualizm zostały zniszczone, a człowiek poddany całkowitej kontroli. Choć na pierwszy rzut oka wydaje się, że system kapitalistyczny nie jest aż tak brutalny, kapitalizm stworzył równie opresyjną wersję hierarchii, która skutecznie rozdziera społeczeństwa, niszczy indywidualność i wypacza myślenie człowieka, zamykając go w bezdusznym, niekończącym się cyklu konsumpcji i podporządkowania. jeden. Propaganda i manipulacja informacją. Kłamstwa wielkich korporacji. W orwellowskiej dystopii Ministerstwo Prawdy nieustannie fałszuje i przetwarza informacje, aby tworzyć iluzję nieomylności partii. Dzisiejszy kapitalizm działa podobnie, choć bardziej subtelnie. Prywatne korporacje i media przejęły rolę głównego kontrolera narracji, zasypując społeczeństwo treściami nastawionymi na utrzymanie konsumpcji. W efekcie przeciętny człowiek żyje w informacyjnym kokonie. Każda reklama, każdy artykuł, każde polubienie w social mediach jest manipulacją, która podporządkowuje nasze myślenie interesom rynku. Konsumpcyjny model rozwoju i aspiracje stały się dla wielu jedyną formą samoekspresji, wypełniając pustkę, która nigdy nie miała być wypełniona rzeczami. Prawda nie ma znaczenia. Liczy się tylko to, co napędza sprzedaż i pozwala na utrzymanie systemu kontroli przez rynek. dwa. Kultura konsumpcji i kontrola myśli. Klatka z rzeczy. Kapitalizm wszczepił ludziom przekonanie, że wartość jednostki mierzy się ilością posiadanych rzeczy. Niezależnie od tego, jak bardzo cierpią na tym relacje międzyludzkie czy wewnętrzna harmonia, człowiek współczesny zatracił się w iluzji posiadania. Pranie mózgu jest subtelne, ale skuteczne. Media społecznościowe, celebryci, reklamy. Wszyscy podsycają pragnienia, które nigdy nie zostaną zaspokojone, bo cykl wymaga ciągłej konsumpcji. W efekcie ludzie myślą w kategoriach, które przypominają orwellowski doublethink. Wierzą, że wolność oznacza prawo do posiadania, choć w istocie sami stają się niewolnikami, uwięzieni w klatce nieustannych pragnień i lęku przed społecznym niedopasowaniem. trzy. Permanentna inwigilacja, niewidzialne oko rynku. Choć w kapitalizmie brak jest jednej instytucji kontrolującej obywateli, dzisiejsza technologia śledzi nasze kroki dokładniej niż Orwell mógł sobie wyobrazić. Każdy klik, każde wyszukiwanie, każdy zakup jest odnotowywany, katalogowany i sprzedawany tym, którzy wiedzą, jak na nim zarobić. Pod pretekstem wygody technologia zredukowała prywatność do iluzji, a jednostka stała się produktem, którego profil i dane są cenniejsze od niej samej.
W kapitalizmie dwudziestego pierwszego wieku niewidzialny brat to korporacyjna władza, nieustannie obserwująca nas i modelująca nasze wybory. Nasze myśli i działania stają się statystyką służącą kontroli rynku nad naszą codziennością. System nadzoruje nas tak skutecznie, że nawet nie zauważamy kajdan, które na nas nałożył. cztery. Iluzja wolności. Wolni tylko na pokaz. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym Winston Smith nie ma żadnej realnej wolności, choć partia daje mu złudzenie niezależności. Kapitalizm również obiecuje wolny rynek i swobodę wyboru, lecz w rzeczywistości ofiarowuje jedynie selekcję wśród gotowych produktów, które wpisują się w ustalony model życia. Wolność wyboru w kapitalizmie sprowadza się do wyboru między korporacjami i produktami. Nasze życie staje się zestawem opcji, za którymi kryje się jedynie to, co można nam sprzedać. Za fasadą kolorowych etykiet i sloganów kryje się jednak brutalna rzeczywistość. Kapitalizm daje złudzenie wolności, ale ta wolność to jedynie swoboda bycia konsumentem, wyłącznie wtedy, gdy mamy na to środki. pięć. Edukacja jako narzędzie ideologiczne. Szkoła jako początek wyścigu szczurów. W orwellowskiej wizji dzieci uczone są lojalności wobec partii od najmłodszych lat. W kapitalizmie system edukacji nie wypełnia już roli formacji człowieka. Jest raczej fabryką przyszłych konsumentów i pracowników napędzających machinę. Uczniowie od najmłodszych lat są przygotowywani do brutalnego wyścigu szczurów, a system wartości i mierników sukcesu wyznaczany jest przez rynek. Nikt nie uczy ich myślenia krytycznego. Nikt nie każe zastanawiać się, do czego prowadzi ich ślepe podporządkowanie. Edukacja, która powinna kształtować człowieka, w kapitalizmie stała się linią produkcyjną, dostosowującą młodych do ról, które już zostały dla nich przygotowane. sześć. Hierarchia w kapitalizmie. Współcześni prole i ich podporządkowanie. Kapitalistyczny system podzielił świat na wyraźne warstwy. Kraje rozwinięte pełnią rolę rządzących, a kraje rozwijające się, podobnie jak prole w dystopii Orwella, są tanią siłą roboczą, na której opiera się ten system. Miliony ludzi w krajach trzeciego świata pozostają niewidzialne dla świata zachodu. Ich życie pełne jest nędzy, ich praca wykorzystywana za grosze, by podtrzymać przepływ tanich towarów. Tak jak orwellowscy prole, są oni masą, która ma pracować, nie pytając o swoje prawa, ani nie kwestionując porządku świata. Kapitalizm potrzebuje tej klasy podporządkowanych, wyzyskiwanych ludzi, którzy nie mają dostępu do zasobów ani edukacji, a każda próba przełamania tego systemu spotyka się z ostrą odpowiedzią ze strony globalnego rynku i potężnych korporacji. Wolność to iluzja, a prawdziwa hierarchia, choć starannie ukrywana, jest brutalna i niezmienna.
siedem. Alienacja jednostki. Samotność w tłumie i utrata człowieczeństwa. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym Winston Smith jest samotny w tłumie. Żyje w świecie, gdzie szczerość jest zagrożeniem, a każda relacja może zostać wykorzystana do manipulacji. W kapitalizmie alienacja przybiera nie mniej druzgocącą formę. Tu jednostka, zewsząd bombardowana przekazem o konieczności sukcesu i posiadania, jest skazana na wieczną samotność. Ludzie są izolowani przez konsumpcję i nieustanny wyścig za materialnym dobrobytem, który sprawia, że każdy staje się konkurentem, nie towarzyszem. Samotność staje się niemal nieodłącznym elementem życia, gdyż w systemie nastawionym na konsumpcję i produktywność brak miejsca na prawdziwe relacje, przyjaźnie czy wspólnoty. Kapitalizm przyczynił się do rozpadu więzi społecznych, przekształcając relacje międzyludzkie w transakcje. W świecie, w którym każda chwila i każda interakcja mogą być monetyzowane lub służyć wyłącznie budowaniu marki osobistej, człowiek traci autentyczne połączenie z innymi. Tak jak Winston, jesteśmy osamotnieni, nawet gdy otacza nas tłum. Media społecznościowe mające łączyć ludzi w rzeczywistości potęgują poczucie wyobcowania, a potrzeba bycia kimś i budowania wizerunku skutkuje tym, że sami siebie przekształcamy w produkty, niszcząc tym samym autentyczne oblicze naszej osoby. Współczesny kapitalizm nie tylko wyrywa nas z realnych relacji, ale zmusza do egzystencji w ciągłej pogoni za iluzjami. osiem. Praca jako forma kontroli, wyzysk i pozbawienie czasu. Kapitalizm zbudował kulturę, w której praca zajmuje centralne miejsce w życiu człowieka, pochłaniając niemal cały czas i energię. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym praca jest narzędziem kontroli, a życie jednostki podporządkowane jest działaniom na rzecz systemu. W kapitalizmie praca również przestała być jedynie środkiem do osiągnięcia celu. Stała się całkowitym sensem istnienia. Ludzie zmuszeni do spędzania większości dnia w pracy tracą nie tylko czas, ale i możliwość rozwijania własnych pasji czy relacji. Wolność, o której mówi kapitalizm, to tylko prawo do wybierania pracy w jednym z wielu korporacyjnych molochów, ale nigdy ucieczka od konieczności nieustannego sprzedawania własnego czasu. dziewięć. Sztuczna potrzeba sukcesu i obsesja samorealizacji. Bądź najlepszy, albo nie istniejesz.
Kapitalizm wmówił ludziom, że jednostka powinna nieustannie dążyć do sukcesu, który mierzy się osiągnięciami zawodowymi, statusowym luksusem czy zasięgiem w mediach społecznościowych. Dla wielu staje się to mentalnym więzieniem, napędzanym przez presję porównywania się do innych i niekończącej się listy osiągnięć. Osoby, które nie mieszczą się w tych sztywnych ramach, pracownicy fizyczni, osoby starsze, ludzie z mniejszych miejscowości, czują się niewidzialni lub wręcz niepełnowartościowi. Ten nacisk na samorealizację nie jest niczym innym jak mechanizmem utrzymującym wyścig szczurów. Jednostka wyzyskuje samą siebie w pogoni za celem, który nigdy nie przynosi spełnienia. dziesięć. Degradacja środowiska jako efekt uboczny konsumpcji. Planeta w rękach korporacji. Kapitalizm napędzany żądzą nieustannego wzrostu prowadzi do wyniszczenia naszej planety. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym partia nie dba o środowisko ani zasoby. Liczy się wyłącznie pełna kontrola nad teraźniejszością. W kapitalizmie podobnie. Nadmierna eksploatacja zasobów i generowanie odpadów są bezpośrednimi skutkami kultury masowej produkcji i konsumpcji. Korporacje prowadzą wyścig po zyski, nie dbając o długoterminowe skutki swoich działań dla przyrody. Konsumenci zostali przekonani, że ich wybory mają wpływ na środowisko, choć to decyzje korporacji decydują o największych zniszczeniach, a w konsekwencji o przyszłości planety. Przeciętny człowiek pozostaje bezsilny wobec ogromu tego wpływu, skazany na bierną obserwację nieuchronnej destrukcji środowiska. jedenaście. Kapitalizm jako nowa religia. Wartość człowieka mierzona w pieniądzu. W świecie Orwella partia zastąpiła religię, a wszelka lojalność i oddanie były skierowane na nią. Kapitalizm z kolei przekształcił rynek w nową formę kultu. Ludzie nieustannie oddają się wierze, że konsumpcja i pieniądze przyniosą im szczęście. Cały system wartości został zastąpiony przez wiarę w bogactwo jako miarę sukcesu i wartości jednostki. Dla wielu osób życie stało się jednym wielkim rytuałem zdobywania, gromadzenia i wystawiania na pokaz dóbr materialnych, a czas, który mógłby zostać poświęcony na wartościowe relacje, rozwój duchowy czy wspólnotę, marnowany jest na spełnianie wymogów kapitalistycznej religii. dwanaście. Odbieranie głosu jednostce. Korporacje ponad demokracją.
Kapitalizm pod pozorem wolności gospodarczej pozbawił obywateli realnego wpływu na podejmowane decyzje polityczne i społeczne. Korporacje posiadające ogromne zasoby finansowe zyskały władzę większą niż rządy, kontrolując media, wybory, a nawet instytucje publiczne. W efekcie przeciętny obywatel ma niewielką możliwość zmiany swojego losu. Nawet demokratyczne procesy stają się fasadą, gdyż kluczowe decyzje podejmowane są w gabinetach korporacyjnych gigantów, pozostawiając ludzi bez głosu, zamkniętych w systemie, którym rządzą interesy tych, którzy zyskali przewagę kapitałową. trzynaście. Znieczulica społeczna. Człowiek jako narzędzie, nie wartość. W kapitalizmie człowiek przestaje być postrzegany jako istota społeczna i staje się jedynie zasobem ludzkim. Wartość każdej osoby jest mierzona w kategoriach użyteczności i produktywności. Kapitalizm wmówił ludziom, że to, co się liczy, to wyłącznie indywidualna wydajność, a współczucie i solidarność to luksusy, na które system nie może sobie pozwolić. Dystopia Orwella nie zniszczyła jednak podstawowych relacji tak skutecznie, jak zrobił to kapitalizm, w którym empatia i zrozumienie ustępują miejsca brutalnemu egoizmowi. Społeczeństwo, które pozbywa się współczucia, zamienia się w bezlitosną maszynę, w której każdy dba tylko o siebie. czternaście. Kontrola rozrywki. Systematyczne otępianie i odwracanie uwagi. W kapitalizmie rozrywka stała się narzędziem odwracania uwagi i otępiania społeczeństwa. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym partia starała się maksymalnie kontrolować czas obywateli, odciągając ich uwagę od jakichkolwiek prób refleksji i buntu. Współczesny kapitalizm posługuje się technologią i mediami, oferując niekończący się strumień seriali, gier, aplikacji czy influencerów. Wszystko po to, by jednostka była stale zajęta. Kapitalizm doprowadził do sytuacji, gdzie rozrywka nie jest już sposobem na relaks i regenerację, ale formą ucieczki i uzależnienia. Konsument jest stale bombardowany treściami, które mają pochłonąć jego czas i nie pozostawić miejsca na refleksję. Co więcej, algorytmy działają tak, aby nieustannie podsuwać mu treści łatwe do przyswojenia, lecz płytkie, uniemożliwiając rozwój krytycznego myślenia i autentyczną, głęboką refleksję nad sobą i światem.
Podsumowując, kapitalizm, choć pozornie różny od totalitarnej dystopii Orwella, w rzeczywistości stworzył system równie opresyjny i bezwzględny. Człowiek w kapitalizmie nie jest wolny. Jest podporządkowany władzy pieniądza, uwięziony w hierarchii, z której nie ma wyjścia, poddawany nieustannej kontroli i manipulacji. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym Winston Smith próbował walczyć z partią, ale w kapitalizmie nie ma nawet nikogo, z kim mógłby walczyć. Wszyscy są częścią bezosobowego systemu, w którym każdy krok, każda myśl i każde marzenie stają się kolejnym towarem.